Siemka. Nie, nie mogłam nagrać po prostu, jak ja gadam, bo jąkałabym się co drugie słowo i zajęłoby mi to z 10 dni, jak nie więcej. Ale walić to, dzisiaj pokażę wam SpeedEdity, co miałam zrobić, i szczerze, jeden robiłam z jakieś 4, 5, a nawet 10 godzin. Boże, ale niektóre słowa śmiesznie brzmią w tej apce. Dobra, to nie jest ważne. Zaczynajmy. Okej, miałam jeszcze coś powiedzieć o tych postaciach. Jakby co, to wszystkie te informacje brałam z neta. Ja wiem dużo o tych postaciach, ale i tak, bo jeszcze bym palnęła jakąś głupotę. To tak. To jest Katsuki Bakugo. Świetny opis XD, nie, teraz na serio. Ten oto. Tutaj kolega jest uczniem 1AWA i jest jednym z głównych bohaterów mangi My Hero Academia. Ma obecnie 16 lat, urodziny 20 kwietnia, a Deku, czyli główny bohater mangi i jego kolega z dzieciństwa, nazywa go Kacchan. Jest średniej wysokości nastolatą z bardzo roztrzepanymi blond włosami i czerwonymi oczami. Jego mama to Mitsuki Bakugo, a tata to Masaru Bakugo. Jego dar, indywidualność, nie wiem, to eksplozja, no, że robi bum bum z ręki. Jest bardzo arogancki i agresywny. W dzieciństwie był znany z nękania małego Izuku, który nie posiadał daru, czy tam indywidualności. Po przyjęciu do UA i doświadczeniu kilku porażek stawał się mniej antagonistyczną osobą, mimo iż nadal posiada wiele nieprzyjemnych cech bla bla bla. Jego styl walki to bezlitosne atakowanie przeciwnika oraz brak szacunku do pobliskich obiektów, noże niszczy wszystko, co mu stoi na drodze. Mimo to jest bardzo utalentowany w walce, potrafi używać swojego daru, indywidualności? Nie wiem. Będę mówić daru, bo tak. To jak mówiłam, potrafi używać swojego daru na wiele różnych sposobów, nie tylko do atakowania. Umie też naprawdę szybko wymyślić dobrą strategię, przez co posiada jedne z najwyższych ocen w swojej klasie. Wie doskonale o tym, kto jest jego wrogiem, a kto sprzymierzeńcem. Chociaż nie zachowuje się zbyt przyjaźnie względem sojuszników, to o wiele zimniej i brutalniej traktuje swoich wrogów. W klasie jest on raczej antyspołeczny, wydaje się nie troszczyć o inne osoby, nie pamięta nawet darów i nazwisk swoich kolegów. Zdarzają się jednak wyjątki, pamięta on nazwiska osób, które dały mu wyzwanie lub których umiejętności szanuje. No i jeszcze Bakugo nazywa Izuku Deku. Co miało znaczyć żałosny i słaby chłopak? No i co? Nie mam co jeszcze powiedzieć, to tyle.
Następny jest Denki Kaminari, członek Baku Składu i crush mojej przyjaciółki. Też chodzi do klasy 1A. Jego nazwa bohatera to Chargebolt. Denki ma blond włosy z czarnymi, błyskawicowymi pociągnięciami i małymi cienkimi brwiami. Jest nieco zalotny w stosunku do dziewcząt z jego klasy, a nawet tych z innych klas, próbując uchodzić za sprawnego mówcę. Nie ma szczęścia w swoich podejściach, często jest ignorowany lub wręcz odrzucany przez wszystkich, choć wydaje się, że ma stałą przyjaźń z Miną Ashido i okazjonalnie także z Kyo Kairo. Lubi kobiety podobnie jak Minoru Mineta, chociaż nie jest aż tak zboczony. Jego dar to elektryfikacja. Pozwala mu strzelać prądem z jego ciała. Jednak przekroczenie limitu mocy powoduje, że MSK ulega zwarciu i musi naładować swój dar za pomocą ładowarki telefonicznej. Kiedy przekracza limit mocy, staje się chichoczącym idiotą, dopóki nie wróci do normy. W tej formie zawsze daje kciuki, aby inni wiedzieli, że jest w porządku. Następny jest Hizashi Yamada, znany również jako Present Mic. Jest zawodowym bohaterem, który uczy angielskiego w liceum A. Jest wysokim, szczupłym mężczyzną o długich, szpiczastych blond włosach i niewielkich wąsach. Utrzymuje osobę prezentera radiowego. Często staje, gdy mówi i utrzymuje pewien poziom podniecenia lub głośności niezależnie od sytuacji. Obecnie Mic ma wielką awersję do owadów, do tego stopnia, że mdleje, gdy zbyt wiele jest w jego ogólnej okolicy. Gdy się urodził, jego krzyki doprowadziły do uszkodzenia uszu rodzic lekarza, który odbierał port, iż normalnie dary dostaje się w wieku 4 lat, a Hizashi tak samo jak świecące dziecko dostał dar od razu po urodzeniu. W latach młodzieńczych Hizashi uczęszczał do liceum A z Shotą Aizawą. Jego dar to voice. Zwiększa wysokość głosu, dając mu możliwość generowania wysokich dźwięków. Hizashi nosi na szyi specjalny element wspierający system głośników kierunkowych, który pozwala mu kierować falami dźwiękowymi. Zapobiega to wpływowi daru na sojuszników, którzy są blisko niego.
Następna jest Emi Fukukado, znana również jako Msioke. To profesjonalna bohaterka oraz nauczycielka uczniów z drugiego roku w Akademii Ketsubutsu. Jest młodą kobietą o atletycznej budowie i włosach sięgających do klatki piersiowej, które w mandze są błękitne, ale w anime są zielone. Jest wesoła, towarzyska i pozytywna. Jest również dość postępowa w swoich myślach, bezustannie flirtuje z Aizawą, nie okazując przy tym wstydu. Chociaż ma żartobliwą i zabawną osobowość, Emi ma bardziej dojrzałą i skupioną stronę. Szczególnie jeśli chodzi o nauczanie swoich uczniów. Następny jest Tamaki Amaiki, znany też jako Syneater. Uczęszcza do klasy 3A w liceum UA, jest też częścią Wielkiej Trójki. Tamaki jest młodym, wysokim mężczyzną o bladej karnacji skóry. Jego uszy są szpiczaste i dłuższe niż u innych, z wyglądu przypominają te u elfów. Ma roztrzepane włosy idące ku górze, które mają odcień indygo, pasma jego włosów opadają mu na twarz. Jest wyjątkowo nieśmiałą, zdystansowaną i ponurą osobą, jest zamknięty w sobie, w szczególności kiedy jest pośród wielkiej ilości ludzi. Bardzo łatwo się denerwuje i stresuje, kiedy rozmawia z nowymi ludźmi. Zazwyczaj kiedy jest już na skraju paniki, to opiera głową o ścianę, by uspokoić się i zakryć swoją twarz przed innymi. Reaguje też tak, gdy ktoś go obrazi. Jego dar to rekonstrukcja. Daje mu możliwość manifestowania fizycznych cech wszystkiego, co zjadł. Na przykład, jeśli zje takoyaki, ma możliwość, by przemienić swoje palce w macki ośmiornicy. Dodatkowo, wszystko, co manifestuje, jest silniejsze niż zwykle, co widać po tym, jak jego szczypce kraba łatwo miażdżą metalową broń. Im więcej zje tamaki, tym jego manifestacja będzie silniejsza. Następna jest Pony Tsunotori, uczennica klasy 1B w liceum, a Pony to niska dziewczyna o okrągłej twarzy. Ma falowane blonde włosy do połowy pleświ, duże oczy w kolorze pruskiego błękitu. Z jej głowy wystają dwa długie rogu, tworzące kształt liry. Ma ona kopyta zamiast nóg i krótki koński ogon. Pony jest nieśmiałą i naiwną dziewczyną ze słabą znajomością języka japońskiego, co chętnie wykorzystuje jej kolega z klasy, Neito Monoma, by obrazić uczniów 1A. Kiedy się denerwuje, zaczyna mówić w swoim ojczystym języku. Jej dar to Horn Cannon. Pozwala kucykowi odłączać się i wystrzeliwać rogi jako pociski. Potrafi wystrzelić kilka rogów z rzędu, a nowy zestaw regeneruje się na jej głowie niemal natychmiast. Następny jest Izuku Midoriya, znany również jako Deku. Jest głównym bohaterem mangi My Hero Academia oraz jej adaptacji w formie anime. Chociaż nie posiadał daru, udało mu się przykuć uwagę legendarnego bohatera All Mighta, dzięki swojemu heroizmowi, stając się jego podopiecznym oraz jednocześnie uczniem w prestiżowym liceum A. All Might przekazał Midoriyi swój dar, co uczyniło go dziewiątym użytkownikiem One for All. Jego mama to Inko Midoriya, a tata to Hisashi Midoriya. Ma duże zielone oczy, ciemnozielone, bujne włosy i cztery piegi symetrycznie rozsiane na jego policzkach. Izuku jest bardzo nieśmiałym, pomocnym i uprzejmym chłopcem. Ze względu na to, że miał trudne dzieciństwo przez to, iż urodził się bez daru, początkowo jest postrzegany jako niepewny, ostrożny i nieśmiały.
Zwłaszcza przed Katsukim Bakugo, który stale dręczył go z powodu jego marzeń o tym, by zostać bohaterem. Jednak po przyjęciu do liceum A stał się bardzo pewny siebie oraz zaczął zdobywać nowych przyjaciół. Jego dar, czyli One for All, w przeciwieństwie do innych darów jest przekazywany z jednego posiadacza na drugiego. Pozwala użytkownikowi uzyskać dostęp do zgromadzonej mocy, która zapewnia użytkownikowi chwilową nadludzką siłę na niszczycielskich poziomach, zwiększoną zwinność, zwiększenie słuchu i nadludzką prędkość. Metoda przekazywania i przeniesienia One for All jest wykonywana przez odbiorcę, która zażywa DNA obecnego użytkownika daru. Pokazano to, gdy All Might dał Izuku swoje pasmo włosów do spożycia, co pozwoliło Izuku na odziedziczenie One for All. One for All nie zostanie przeniesione na nowego odbiorcę, chyba że użytkownik tego życzy. Nie oznacza to jednak, że One for All nie może zostać przymusowo przekazane. Następny jest Ray, jeden z wychowanków Gracefield House oraz jeden z głównych bohaterów mangi The Promised Neverland. Nie wiem nic o tej postaci, więc informacje o nim już musiałam brać z neta. Ma włosy koloru czarnego z długą grzywką zakrywającą lewe oko. Ciemnozielone ślepia są poważne, patrzą na świat z nutą pogardy i wyższości. Ray dorastał w sierocińcu Gracefield House, dostarczony tam w nieznany sposób jako dziecko. Był jednym z wychowanków Izabelli, którą wraz z innymi dziećmi nazywał mamą. Ray to wycofany i raczej mało towarzyski chłopiec. Woli towarzystwo książek niż innych dzieci. Jednak są to tylko pozory. Tak naprawdę jest bardzo ambitny i wygadany. Swoją zdolnością logicznego myślenia i dalekosiężnego planowania potrafi zrealizować wszystkie swoje zamiary. Jest bardzo skupiony na swoich celach i zdolny do dążenia po trupach do nich. Stara się być obojętny, ale czasem ukazuje swoją bardziej emocjonalną stronę. Prawda o świecie doprowadziło go w pewnym stopniu do obłędu oraz desperacji. Mimo wszystko, dba o swoją rodzinę i stara się zapewnić jej bezpieczeństwo. Następny jest Levi Ackerman, często nazywany kapitanem Levim. Jest kapitanem oddziału specjalnego, wchodzącego w skład korpusu zwiadowczego i jest powszechnie znany jako najsilniejszy żołnierz ludzkości. O nim już w ogóle nic nie wiem, więc no. Levi ma krótkie, proste, czarne włosy stylizowane na podcięcie, a także kobaltowe oczy ze Zwodniczo młodą twarzą. Jest mężczyzną o niskim wzroście. Ma w zwyczaju marszczenie brwi albo pozostawia je bez wyrazu. Jest to spokojna postawa, często sprawiając, że trudno odgadnąć, o czym myśli. W wyniku swojego wczesnego dzieciństwa Lewi jest opisywany jako pedant przez tych, którzy znają go osobiście, ponieważ preferuje on, aby jego otoczenie i on sam były zawsze nieskazitelnie czyste. Jest również przeciwny brudzeniu samego siebie czy swojego sprzętu i jest znany z tego, że czyści swoje ubrudzone krwią ostrza nawet przebywając na polu bitwy. Jednakże nie zawaha się pobrudzić swoich rąk, jeśli wie, że jest to konieczne. Następna jest Nanami Meishu. Jest postacią z mojego, Anety i Marshmallow Melody AUOMHA. Znana jest również jako Red Knight. Nie powiem nic o niej, bo zrobię to w innym filmie, gdzie przedstawię ją i jej klasę.
Następna jest Buka z Muminków. Nie wiedziałam, jak mam ją narysować, to po prostu wzięłam głowę z gacha i narysowałam resztę. Buka jest fikcyjnym stworzeniem, bohaterką cyklu książek o Muminkach autorstwa Tove Jansson. Istota podobna do skały, o potężnej posturze, bladych oczach i wyszczerzonych zębach. Przemieszcza się po świecie, niejednokrotnie odwiedzając Dolinę Muminków. Przyciągają światło i ciepło domu. Pojawiając się w jakimś miejscu, przynosi chłód i zamraża ziemię, na której dłuższy czas stoi. W miejscu, gdy przebywa dłużej niż godzinę, nic już nie wyrośnie. Buka wzbudza powszechny strach, jednak nie wiadomo, czy naprawdę jest groźna, czy tylko samotna i nieszczęśliwa. Następna jest Mała Mi. Nie wiedziałam, jak mam ją narysować i jestem zawiedziona rezultatem. To wygląda strasznie. Ale no, Mała Mi to jedna z bohaterek książek i filmie animowanym z cyklu Muminki. Mieszka z rodziną Muminków. Jest tak mała, że może usiąść na dzbanku do mleka. Ma włosy splecione w kok. Złośliwa, czasem nieco agresywna. Indywidualistka. Mówi to, co myśli, i robi to, co chce. Mimo to ma bardzo pozytywny stosunek do życia. Jest młodszą siostrą Mimbli, więc należy też do gatunku Mimbli. No i w końcu ostatni jest Włóczykij. On już wygląda lepiej, ale i tak źle. Jest bohaterem serii książek i serialu animowanego z cyklu Muminki bla bla bla. Najlepszy przyjaciel Muminka, syn Joka, przyjaciela tatusia Muminka. Lubi rozmyślać, grać na harmonijce i palić fajkę. Uwielbia dobrą kawę, jest osobą, która woli samotność niż przebywanie w gronie przyjaciół, ale mimo to jest przyjacielski, empatyczny i mądry. Lubi piesze wędrówki. Nienawidzi wszelkich zakazów. Jedyną osobą, której nie może znieść, jest strażnik pilnujący parku, z którym zresztą rozprawia się w jednej z powieści. Stara się posiadać jak najmniej rzeczy, jest w tym aspekcie przeciwieństwem Ryjka. No i w końcu po 2 miesiącach to skończyłam. Nie wiem, kiedy zrobię to drugi raz, ale postaram się wtedy zrobić to szybciej. Czyli pewnie, znając mnie, po miesiącu. Idę robić resztę, bo jestem pod wpływem kawy, więc mam dużo motywacji i energii o trzeciej godzinie. Więc no, miłego dnia lub nocy. Sayonara.